Cześć.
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 Co tam, synek?
No słuchajcie, jako iż no jest, się zbliżają święta, teraz Wielki Tydzień, to na godzinie wychowawczej pani nam taką lekcję w formie takiej jakby zabawy zrobiła, że jedna osoba nam się pytała, z kim nam się, z czym, jaką piosenką nam się kojarzy dana osoba. No i odpowiadaliśmy. Dlaczego? No i pani się mnie zapytała, z jaką piosenką mi się ty kojarzysz?
Ja, tak?
Tak.
No i co?
No ja powiedziałem piosenka Sandpaper od Fozziego.
No.
No bo Sandpaper, papier ścierny, ty jesteś stolarzem, używasz papieru ściernego.
No elegancko.
No i później drugie pytanie było, się kolega zapytał, z czym ci się Maciek kojarzy, z jaką piosenką ci się Maciek kojarzy pani od matmy?
No.
No i ja mówię tak.
A czemu akurat pani od matmy?
No kolega tak zapytał.
Ciebie?
No tak, no bo każdy każdego się pytał.
Aha, rozumiem.
No i ja mówię tak. Ain't My Bitch Metallica.
A pani co na to?
No pani powiedziała, no dobra, no. Ja nie neguję z czym, skąd masz takie skojarzenia, no ale okej. Ale tytuł mogłeś bardziej cenzuralny wybrać.
No właśnie.
No pierwsze skojarzenie, co nie?